Witajcie na kanale Odbiór Mieszkania. Ja nazywam się Wiktor Hołabiś i zapraszam Was do oceny inwestycji deweloperskiej Groen Konstancin. Miałem się ładnie ubrać, żebym wyglądał jak w studiu, ale jest zimno, chłodno, więc sobie daruję. Więc tak, umowa została podpisana, więc oczywiście jeden punkt. Zapisy z umowy zostały zrealizowane, nikt tutaj nie liczy powierzchni pod ściankami działowymi. To się nie zdarza zwykle w domach jednorodzinnych, segmentach. Są wyjątki, ale rzadkie. Obsługa. Nie naprawiali już na odbiorze, ale byli bardzo pomocni, cierpliwi i wszystkie usterki wyjaśniali. Generalnie jak najbardziej zasłużone trzy punkty i kolejny za informację o lokalu. Standard deweloperski, powierzchnia nieliczona, więc dwa punkty. Miejsca postojowe o właściwych wymiarach, więc cały punkt. Komórek lokatorskich nie ma, ale ponieważ jest to segment, to jest przestrzeń, żeby sobie to w ogródku wykonać. Poza tym jest kotłownia, którą możemy potraktować jako taką komórkę lokatorską. Jeżeli chodzi o standard, okna były opisane, że są drewniane, były podane współczynniki, że szyby zespolone, nie podano liczby szyb. Są trzy szybowe, więc ok. Nawiewniki były zamontowane, chociaż jeden był troszeczkę zbędny. Tynki gipsowe bez podania kategorii, ściany niemalowane, osprzęt elektryczny niezamontowany, ale kabelki były pospinane, więc była możliwość weryfikacji prawie całej instalacji. W większości domów jednorodzinnych segmentów jest już mm, ogrzewanie podłogowe, tutaj nigdzie nie było, nawet w łazienkach, a już nie wspominając, że było na całym parterze. Na piętrach to zwykle jest zmiana lokatorska. No i brak gniazdek, osprzętu. Dość problematyczny dla mnie, jeżeli chodzi o standard w porównaniu do innych inwestycji, ale jakościowo cała reszta e, broni się. Biuro odbiorowe jest, po drodze są tabliczki informujące, jak się do tego biura dostać. Czas na odbiór e, nieograniczony. Oczywiście można było sobie zaparkować na swoim miejscu parkingowym przed swoim lokalem, więc ok. Wszystkie prace zakończone, tam jeszcze jakieś drobne poprawki, jak słyszeliście, widzieliście przed chwilą, ale to wszystko w granicach rozsądku. Dla mnie ok. Lokal przygotowany, tak, wszystko było umyte, wszystko było w należytym porządku, jak najbardziej ok. Usterki. Usterek było sporo, natomiast wczoraj miałem odbiór w mieszkaniu, w którym było na pięćdziesięciu metrach tyle samo usterek co tutaj. Liczba duża, natomiast nic nie było takiego poważnego, nienaprawialnego, chociaż kilka takich zagwozdek z warunkami technicznymi, no ale to poczekamy na wyjaśnienie projektanta, na to jak to się do tego odniesie, ustosunkuje i zobaczymy, co z tym zrobić dalej. I to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia na kolejnym odbiorze. Pozdrawiam, cześć.